Cześć! W urlopowym nastroju, bo właśnie jadę na urlop, zapraszam Was na y, szósty odcinek drugiego sezonu Praktycznej Nauki Jazdy. Y, Zapraszam od y, tematu, który myślę w tym okresie roku jest bardzo aktualny, to znaczy możecie trafić na opady deszczu. Opady deszczu wydawałoby się, że to nie jest nic specjalnie groźnego, że to jest dużo y, sympatyczniejsza sprawa niż opady śniegu albo gołoleć, ale niekoniecznie, bo pierwsze momenty opadu deszczu na drogach, gdzie jest dużo kurzu, czyli na drogach w mieście albo na mniej uczęszczanych, potrafią być bardzo niebezpieczne, dlatego że ta woda na początku łączy się z tym kurzem i zmienia się w strasznie śliskie błoto. Zobaczycie za chwilę, zrobiłem taki eksperyment jadąc drogą szybkiego ruchu i też zaczął padać deszcz, więc upewniwszy się, że wokół mnie nie ma żadnych innych samochodów, ostro przyhamowałem, zobaczyć, żeby zobaczyć, jak, jak się samochód zachowa. I yy, jeszcze raz podkreślam, yy, redukując prędkość, przy mniejszej prędkości, bez towarzyszących samochodów naokoło, więc takie eksperymenty trzeba robić z zachowaniem szczególnych środków ostrożności. I akurat w tym wypadku nie, nie, okazało się, że nie jest specjalnie ślisko, ale to była droga szybkiego ruchu. Duża ilość samochodów szybko jadących, więc tam praktycznie kurz nie miał prawa się tworzyć i w związku z tym nie było z czego yy, yy, zrobić to, to błoto, ale, ale w drog- na drogach, jak mówię, mniej uczęszczanych to może być yy, problem, więc pamiętajcie, pierwsze minuty deszczu zachowujcie szczególną ostrożność, bo szosy potrafią być tak śliskie, jak pokryte śniegiem. Skoro już jesteśmy na tej drodze szybkiego ruchu dwupasmowej, to mm, przypomnę coś, o czym już kiedyś mówiłem. Mianowicie warto zachować asertywność przy wyprzedzaniu. Na czym to polega? Polega to na tym, że jeśli wyprzedzacie samochód jadący niewiele wolniej od was, a z tyłu pojawił się samochód jadący dużo szybciej, który tam was ciśnie, a wy już jedziecie z prędkością praktycznie maksymalną, którą można jechać na tej drodze, no to pff, sorry, Winnetou. Samochód ten za wami, któremu się spieszy i który chce jechać szybciej niż pozwalają na to przepisy, musi trochę poczekać. Spokojnie wyprzedzacie i nie zajeżdżacie od razu przed ten samochód, który wyprzedzacie, po to, żeby puścić szybciej ten jadący z tyłu, tylko dopiero kiedy macie już odpowiednio dużą odległość, dopiero wtedy zmieniacie pas, żeby nie narażać tego samochodu, który wyprzedzacie, na to, że, że on będzie przez pewien czas z waszego powodu zbyt blisko was jechał. Więc nawet jeśli ktoś z tyłu naciska, Róbcie tak, żeby było bezpiecznie, czyli wyprzedzacie i kawałek dalej wjeżdżacie na pas tego samochodu, który wyprzedzaliście, po to, żeby być pewnym, że cały czas jakby pozwalacie temu samochodowi, który wyprzedzaliście, zachować dużą yy, odległość od was. Zobaczcie, jak ja to zrobiłem. Wielokrotnie już was namawiałem do tego, żeby przepuszczać pieszych. Za chwilę zobaczycie, że ja sam się do tego stosuję, ale, ale, jest ważne ale, mianowicie w tej sytuacji, którą wam za chwilę pokażę, to, że przepuściłem tych pieszych, było jednak pewną głupotą z mojej strony, dlatego że mm, naraziłem tych pieszych na potencjalne niebezpieczeństwo. Otóż okazało się, że jechał z naprzeciwka dość szybko samochód i musiał, jeszcze z przyczepą, i musiał no, dosyć zdecydowanie przyhamować, aby nie przejechać tych pieszych, których ja właśnie wpuszczałem, więc czasami, czasami lepiej jest nie puścić pieszych, żeby nie narażać ich na takie niebezpiecze-, niebezpieczeństwo, jak ja to zrobiłem na tym filmie, który za chwilę zobaczycie. Zagadka dla Was. Dlaczego na filmie, który za chwilę zobaczycie, zatrzymałem się i przepuściłem samochód, który przed moim nosem skręcał w swoje lewo, a moje prawo. Przecinał mi drogę, teoretycznie powinien się zatrzymać, a ja go jednak puściłem. Wiecie dlaczego? Otóż to, tam było tak zwane łamane pierwszeństwo, czyli droga z pierwszeństwem przejazdu przechodziła przede mnie i skręcała w moje, moją prawą stronę, więc ja, mimo że jechałem prosto, przecinałem tę drogę z pierwszeństwem przejazdu, więc musiałem się zatrzymać i puścić ten samochód, bo on po prostu miał pierwszeństwo. Jaka z tego nauczka dla was, czy szkoła? Szkoła jest taka, że trzeba zwracać uwagę na znaki pionowe i na znaki na ziemi. Bo gdybym nie zwrócił uwagi na te znaki, bym pewnie jechał prosto i wymusił pierwszeństwo.
Słuchajcie, przepisy są yy, czasami wydające się być głupimi, ale to nas, kierowców, nie zwalnia od tego, żeby ich nie stosować. Dura lex sed lex. Jest taki przepis, więc trzeba go stosować. Zobaczcie, że są, jest sporo kierowców, którzy mają z tym potężny problem i bez mrugnięcia okiem przejeżdżają na czerwonym. Natomiast to, co zrobił ten kierowca ciężarówki na filmie, który za chwilę zobaczycie, to już w ogóle woła o pomstę do nieba. Gość naprawdę omal nie spowodował poważnego wypadku. Tylko dzięki czujności samochodom, które mimo swojego zielonego światła yy, no nie jechały ślepo do przodu, nie doszło do wypadku. Zobaczcie, jak to wyglądało. Za chwilę Wam pokażę kolejne zachowanie, które nie jest do naśladowania, którego powinniście uniknąć. Chociaż wydawałoby się, że to wcale nie jest niebezpieczne zachowanie. To jest po prostu powolna, bardzo powolna jazda tam, gdzie nie ma takiej potrzeby. I po prostu tamowanie ruchu, zwłaszcza jest to uciążliwe na drogach, na których większy panuje ruch, momentalnie tworzy się korek za takim samochodem, czy taki sznur. I jeśli komuś się bardzo spieszy, próbuje wyprzedzać, co może prowadzić do bardzo niebezpiecznych sytuacji, więc wbrew pozorom taka strasznie wolna jazda tam, gdzie nie ma takiej potrzeby, powoduje moim zdaniem też duże zagrożenie, porównywalne z tym, jakie powoduje zbyt szybka jazda, ponieważ, że tak powiem, zachęca innych kierowców do niebezpiecznych zachowań. Okej, rozumiem, że nie każdy czuje się komfortowo jadąc szybko. Może to był ktoś, kto się dopiero uczy jeździć, może miał jakąś, jakiś problem z samochodem, ale miał mnóstwo okazji, żeby zjechać na chwilę na pobocze, czy w jakąś zatoczkę autobusową, przepuścić ten sznur samochodów, który się ciągnął za nim i potem dalej sobie spokojnie wolno jechać.
Dobra, zmieniając temat. Też nieraz mówiłem już o jeździe do końca pasem, który się kończy. Żeby nie, nie starać się na siłę gdzieś tam wciskać już dwa kilometry przed tym zwężeniem, tylko po prostu wykorzystać, wykorzystać ten pas do końca i, i, i jechać do końca. Co więcej, w tym, w tej chwili już wręcz zachęcają do tego przepisy, które mówią, że tak właśnie powinno się postępować i że na końcu powinno się stosować zasadę jeden z lewej, jeden z prawej. To już jest uregulowane przepisami, ale widzę, że cały czas dużo kierowców ma z tym pewne opory. Zobaczycie za chwilę taką śmieszną sytuację, że jechałem takim pustym pasem i się zastanawiałem, co będzie na końcu. Czy będę miał problem, żeby, żeby zjechać z tego kończącego się pasa, czy nie. Na szczęście żadnego problemu nie było, ale nie wiem, dlaczego tylko ja tam jechałem. To nie jest cwaniactwo, to jest wykorzystywanie infrastruktury drogowej i przepisów. Zwłaszcza teraz, w lecie, kiedy jest ciepło, spotyka się na drodze niestety ludzi pijanych. No i być może to jest oczywiste, ale na wszelki wypadek powiem, jeżeli widzicie, że ktoś idzie i się chwieje, idąc poboczem, zachowajcie szczególną ostrożność, zwolnijcie i omijajcie go bardzo szerokim łukiem na wypadek, gdyby się mocniej zachwiał, żeby nie wpadł wam pod koła. Zobaczcie, jak ja to zrobiłem.